Witamy, witamy. Jest zima, tam resztki pozostałości śniegu po tak zwanej bestii. Była bestia, ale coś się jej tutaj nie spodobało i poszła dalej. Dwa dni była? Czy ile?
Dwa, no dwa.
Dwa. No, coś koło tego, nie? Dwa dni. Raptem minus piętnaście było, tam w nocy minus siedemnaście, jak z, za dawnych, dawnych, dawnych lat. No ale już topnieje. No. Ale... O, ta, nie rozrabiaj tam. Ja tego, ja nie o tym. Ten oto jegomość. Nie, nie zdążyliśmy zrobić e, oranżerii e, w, le, w lecie, e, takiej na zimę. E, to znaczy, teraz będzie, że ja nie zrobiłem.
No, no, a co ja miałam robić?
No właśnie, właśnie o to chodzi.
No ty nie zrobiłeś, no to ty nie zrobiłeś.
Tak, ja nie zrobiłem, więc nie zrobiłem, yy, nie zrobiłem oranżerii dla yy, wszystkich naszych yy, egzotycznych szpargałów, takich, których byłoby to wymagane dziesięć piętnaście stopni, tak jak w internetach inni mówią i książki piszą, i literatura i, i w ogóle wszyscy, którzy yy, wiedzą. No i zaskoczyła mnie zima, jak drogowców. Ale myślę, no przecież nie zostawię na mrozie chłopaka, tylko go przygarnę kropka do domu, nie? No wziąłem go do domu, wiedząc, że tu będzie ciepło. Myślałem, że on sobie będzie spał, a on po prostu wścieklizny dostał.
Wścieklizny dostał.
Tylko jak zobaczył choinkę obok siebie, już, już tylko stała jeszcze w tej siatce zawinięta, nie? To już, to on nagle zaczął wypuszczać liście. Te swoje takie. Ja myślę sobie, kurde, co jest? Teraz o tej porze, bo już go, no już, już go znamy, jak wypuszczał. Ja mówię, nie, no kurde, to już tym bardziej go na mróz nie mogę wy, wystawić. No i tak właśnie on, że tak powiem, teraz wygląda. Yy, wybujał, wiem. Wybujał, no bo to nie jest to normalne światło, no ale tak jak mówię, no co, co mieliśmy z nim zrobić, no powiedz, no co? No, nie, no przecież to do okna życia na mróz, no jak?
Do okna życia go.
No nie, to no nie da, no, no, no i został, no i się rozbujał, nie? Także e,
Będzie dobrze.
no dobrze będzie, ja wiem, ale minus jest taki tego wszystkiego, że po pierwsze nie ma światła z góry, bo jest sufit, idzie światło z boku, to jest dla niego tak nie bardzo wskazane.
Ja mu małe żarówki przyniosę, go doświetlę.
Mhm.
Fakt, że trochę za późno, ale...
Dobrze. No i to raz, a dwa, tu jest sucho. Suche powietrze. Ja go zraszam tutaj, nie? Żeby, żeby miał, tak, jako, jako, jako ogrodnik i chłop lubię zraszać, więc, więc zraszam go, i, ale to no, to mało. Mogę pozwolić tu nawet nie na mocno lujną, tutaj podłoga jest winyl, to taka nowsza wersja goły Leuna kiedyś, że można szmatą Dobra.
A nie guma.
No, ale nie o tym, czekaj. No i on ma tutaj za sucho. Żona przyniosła wprawdzie tutaj jakieś coś do kosmetyczne, coś jakieś do nawilżania. Jak to się nazywa?
Wapozon.
Wapo, wapo, wapozon. Wapozon. Wiem, powinniśmy mieć profesjonalny nawilżacz, ale no sytuacja jest jaka jest. I były, nie reklamuj.
Były dzisiaj w Biedrze.
No.
Nie lobby.
No i e, no, <laughs> dobra. I, e, i to tak trochę, trochę tutaj bucha, bucha. E, ta, e, ta juka tutaj też bidna cierpi, też ją myśmy musieli zabrać z dworu. Reszta wszystko jest w piwnicy. Mam nadzieję, że ostatni rok. I, i tu widać o po końcówkach, nie? Bo to, to jest, to jest, to jest, o, o, gdzie moja ręka, już kurde, ślepy jestem. No, ta susza też na ślepość. O, to są, to jest oznaka, że jest suche powietrze, nie? Kto wie, kto wie, kto nie wie, to już, już wie. I, i boję się po prostu, że on będzie też tak podsychał, bo tutaj widać troszeczkę są takie suchawe mm, listki. Zobaczymy. Mm, to się pokaże na wiosnę. A ty gdzie uciekłaś? Mm, poszła zmywać chyba. No i zobaczymy. Tak to teraz wygląda. Mhm. Ty jesteś? Czy gdzieś coś się stało? Halo? Poszła do sąsiada. No. O, nie ma mnie. Dobra. No i zobaczymy. Jak tylko pójdzie na dwór, to też się trochę tego boję, bo jak dostanie tych prawdziwych...
Ja co chciał?
Teraz mnie nie przeszkadzaj!
Co chciałeś?
Wołałem cię wcześniej.
W sprawie?
Już nieważne. I...
Mało bym se nóg nie połamała na schodach.
Cze, że czego?
Żebym sobie mało nóg nie połamała na schodach, jak mnie wołałeś.
Mhm.
Myślałam, że coś pilnego.
Dobrze. Zobaczymy, jak po prostu on będzie reagował. To, bo to taka jest ciekawa obserwacja, bo jakby komuś z was też właśnie on w zimie se przypomniał, że on też chce sobie wypuścić liście, no to będziemy mieć jakieś tam skale porównawcze. O. A ile liści, bo ty liczyłaś, bo ja tak z matematyką to nie bardzo. Ile było?
dwadzieścia pięć.
Znowu dwadzieścia pięć?
Wtedy było dwadzieścia sześć.
Teraz.
Teraz jest dwadzieścia pięć, a poprzednio dwadzieścia sześć.
pięć też było, pamiętam.
Nie.
Pamięć mam dobrą, matematyka nie, ale pamięć tak. No to w każdym razie stały jest w uczuciach, mniej więcej tyle samo wydaje liść, liść, liściów. O, że tak powiem. No.
Tak on. No dobra, zobaczymy. Hmm. Jakąś ładną doniczkę trzeba mu dać, jak już ma być na salonach. Tak?
On nie lubi za bardzo, żeby była jakaś choinka.
O, wiesz, jak on jak coś widzi, że coś ładniejsze od niego, to on wtedy, to on wtedy yy, yy, zaczyna szaleć. Ta choinka też była ładna. No. No. Dobra. No dobra. Będziemy informować. Pozdrawiamy. Pozdrawiasz też, czy też czy na schodach jesteś?
Tak, pozdrawiam, tak, pa.
No hej, papa.